Cześć kochani, witam Was serdecznie po raz kolejny na moim live'ie. Poczekamy sobie jeszcze minutkę, aż ktoś do nas dołączy. Dwie osoby już widzę są. Pół minutki jeszcze. Dobrze, myślę, że możemy zaczynać. Po raz kolejny witam Was serdecznie. Tematem dzisiejszego live'a będzie pielęgnacja włosów koloryzowanych. Temat jest o tyle istotny, ponieważ istnieje takie bardzo mocne przeświadczenie, że koloryzacja jest bardzo szkodliwa, przede wszystkim dla osób, które borykają się z różnymi schorzeniami pochodzącymi ze, ze skóry głowy. Są to różne dolegliwości związane ze samą skórą, bądź też problemy z nadmiernym wypadaniem włosów. I e, przeświadczenie to dotyczy tego, że jest obawa bardzo mocna przed koloryzacją, e, z racji tego, że może ona bardzo mocno kolidować właśnie z tym, co się dzieje aktualnie na, na głowie bądź też z włosami. Ja bym chciała tutaj troszkę obalić ten mit, ponieważ osoby, które borykają się, bardzo często spotykamy się z takimi osobami, które e, obawiają się koloryzacji, a mają problem z nadmiernym wypadaniem włosów, ponieważ myślą, że to jest bardzo mocne powiązanie z tym. Albo bardzo, bardzo często też słyszymy takie opinie, że e, osoby borykają się nawet z kilkuletnim problemem wypadania włosów i jak same, jak same mówią, e, jest to na pewno przez to, że tyle lat włosy farbują. E, natomiast absolutnie nie. E, Koloryzacja włosów, o ile nie spowoduje bardzo mocnej ingerencji w skórę głowy, i tutaj chodzi mi przede wszystkim o na przykład jakieś bardzo drastyczne rozjaśnianie włosów, które może prowadzić do nawet poparzenia skóry głowy, może powodować wypadanie włosów, tak? Natomiast każda inna koloryzacja samego wypadania włosów nie powinna spowodować. E, Jeśli włosy wypadają, no to tutaj zazwyczaj jest, a os-, dana osoba farbuje włosy, to tutaj zazwyczaj jest przyczyna tego wypadania zupełnie inna. E, Natomiast jeśli, e, natomiast jeśli ktoś ma schorzenia, jakieś choroby związane ze skórą głowy i obawia się koloryzowania, farbowania włosów, no to tutaj jak najbardziej słusznie, ponieważ w związku z zaistniałą sytuacją na skórze głowy możemy, możemy doprowadzić do różnego typu mm, niefajnych odczuć właśnie podczas samego procesu koloryzacji. E, Ten temat jest o tyle istotny, ponieważ każda z osób, która ma jakikolwiek problem z włosami bądź też ze skórą głowy, może w sposób bardzo, ale to bardzo bezpieczny podchodzić do procesu koloryzacji bez najmniejszej obawy, że coś się z tą skórą jeszcze bardziej zadzieje, bądź sam problem wypadania włosów jeszcze bardziej się, jeszcze bardziej się nasili. I tutaj podchodzimy, podchodzimy do tego, do tego problemu z marką Nioxin. Marka Nioxin, tak jak już pewnie wiecie, jest marką, która jest dedykowana przede wszystkim osobom, które mają problemy ze skórą głowy, bądź też właśnie z nadmiernym, z nadmiernym wypadaniem włosów. I tutaj, jeśli chodzi o proces koloryzacji, podchodzimy tak bardzo mocno kompleksowo, że w momencie, kiedy jest dany problem i dana osoba jeszcze przy okazji boi się farbować, to tutaj mamy odpowiednie pro-, procedury, odpowiednie produkty, odpowiednie zabiegi, które mogą ten proces jak najbardziej, jak najbardziej załagodzić, załagodzić, jak najbardziej wspomóc tej skórze, żeby nie odczuwała dolegliwości typu jakieś pieczenie, swędzenie i tym podobne, lub też nie spotęgowała danego problemu, który występuje na skórze głowy. I tutaj przede wszystkim przechodzimy z całym takim zabiegiem, który jest zabiegiem pielęgnacyjnym, który bardzo mocno chroni przede wszystkim skórę głowy przed koloryzacją. Jest to zabieg, który składa się z trzech części. I przede wszystkim tutaj cały proces koloryzacji zaczynamy od ampułki. Ampułka Scalp Protect. W pudełku wygląda w ten sposób, natomiast pojedyncza, pojedyncza ampułka jest to taka malutka ampułka, która jest dedykowana, jedna ampułka dedykowana na jedną skórę głowy, na jedną głowę. I ampułka, ta ampułka jest do aplikacji na powierzchnię skóry głowy przed rozpoczęciem procesu koloryzacji. Ampułka jest bardzo, bardzo mocno przebadana dermatologicznie, jest bardzo bezpieczna na skórę głowy. Jej pH jest zbliżone do naturalnego pH, który mamy na skórze głowy, czyli jest to około pięć i pół. Do tego to, co ona zawiera w składzie, to jest to przede wszystkim alantoina i pantenol, czyli przede wszystkim mamy bardzo silne załagodzenie, działanie na stany zapalne, ale też przy okazji bardzo silne nawilżenie. Ampułka mm, tworzy taki film, który, y, który nie przepuszcza, y, nie przepuszcza farby w głąb skóry głowy, żeby, żeby dany proces koloryzacji nie spotęgował różnych odczuć, które mogą, z którymi możemy się spotkać na skórze głowy. Więc to jest pierwszy etap, więc to jest pierwszy etap, od którego powinniśmy zacząć daną koloryzację. Następnie przechodzimy do samego procesu koloryzacji. Po określonym czasie farby, kiedy należy ją już spłukać, spłukujemy masę koloryzacyjną i przystępuje, przystępujemy do kolejnego, drugiego kroku, którym jest pianka. Pianka Color Lock, która służy do tego, aby zamknąć cały proces, e, zamknąć cały proces koloryzacji, ale przede wszystkim ona, Działa bardzo silnie na skórę głowy, łagodzi dodatkowo, łagodzi jeszcze dodatkowo skórę głowy. Zatrzymuje te wszystkie procesy, które powoduje farba na skórze głowy i do tego zamyka łuskę, czyli też będzie, będzie chroniła tutaj bardzo silnie sam włos przed uszkodzeniami mechanicznymi i też przy okazji, jak już wspomniałam, zamyka cały proces koloryzacji. Więc mamy taki, tak, na, tak naprawdę taki bardzo kompleksowy produkt, który z jednej strony nie musimy już nakładać innego produktu, który nam zamyka proces. Dodatkowo mamy jeszcze e, dodatkowe załagodzenie, e, ale też bardzo silne, e, bardzo silną ochronę przed łamliwością, przed uszkodzeniami mechanicznymi włosów. E, I jako trzeci krok, jako, jako trzecia pielęgnacja, mamy piankę, która się nazywa, która się nazywa Density Defend. Pianka ta jest to pianka, którą, którą można wziąć, zakupić do domu na podtrzymanie tego, co zrobiliśmy w salonie, czyli zastosowanie tych dwóch produktów. A pianka Density Defend, przede wszystkim ona już była tak na dobrą sprawę bardzo mocno bardzo mocno omawiana. Pianka ta, ona jest przedłużeniem, przedłużeniem tego, co, co zrobiliśmy w salonie, czyli też bardzo mocno chroni kolor przed nadmiernym wypłukiwaniem się, ale co więcej, bardzo silnie chroni włos przed uszkodzeniami mechanicznymi. Jest to pianka, która jest pianką typowo pielęgnacyjną, nie stylizacyjną, tak jak może się niektórym koja- kojarzyć for- sama formuła pianki, więc tutaj mamy tylko i wyłącznie pielęgnację, która jeszcze bardziej chroni, em, chroni łodygę włosa przed, em, przed nadmiernym blaknięciem koloru, ale też przed, em, przed uszkodzeniami mechanicznymi, czyli przed też nadmierną łamliwością. No bo jak wiemy, włos nadmiernie farbowany, nadmiernie koloryzowany albo nadmiernie rozjaśniany niestety jest bardziej podatny na uszkodzenia, więc tutaj ta ochrona przed takimi czynnikami mechanicznymi, przed uszkodzeniami jest bardzo, bardzo istotna, dlatego że my musimy ten włos odpowiednio wypielęgnować, odpowiednio o niego zadbać, no bo może się kruszyć, łamać albo chociażby nie być w takiej kondycji, jakbyśmy tego oczekiwali. Bardzo istotne też jest to, że sam Nioxin, tak to nazwę podstawowy, czyli zestaw, zestaw Nioxin w postaci trzech kroków, też wykazuje tutaj właściwości ochronne, bo też bardzo często się spotykamy, że trafiają do nas osoby, które się pytają, które farbują włosy i przed rozpoczęciem kuracji mają obawy, że dane produkty, dany zestaw Nioxin wypłucze im kolor. Natomiast tych zestawów naszych jest sześć.
Dlatego, żebyśmy mogli właśnie do odpowiednich, odpowiedniego rodzaju włosów dla odpowiedniej osoby po prostu dobrać odpowiedni zestaw. I tak jak tutaj mówimy o włosach koloryzowanych, to dla tych osób przede wszystkim będą zestawy trzy, cztery, pięć i sześć. Te wszystkie zestawy zawierają specjalną technologię, e, która właśnie chroni włosy przed nadmiernym e, blaknięciem. Więc tutaj możemy, e, możemy mieć e, terapię, która nam będzie działała na to, co się dzieje ze skórą głowy bądź też z włosami, a przy, przy okazji będziemy, e, nie będziemy dopuszczać do e, przedwczesnego blaknięcia naszego koloru. E, tak jak już wspomniałam na początku, e, bardzo dużo, mm, bardzo dużo osób e, właśnie twierdzi, że, że to blaknięcie, że, że to wypadanie włosów jest e, przez koloryzację. E, Ale tu też samo to, e, też, też właśnie chcielibyśmy trafić przede wszystkim właśnie dla takich osób i powiedzieć im, że, że nie, że absolutnie nie, ale nawet jeśli mają takie obawy, no to mogą mieć e, odpowiednią terapię zastosowaną, która się po prostu temu przeciwstawi i zapobiegnie danemu problemowi. Ale też osoby, które mają, borykają się ze schorzeniami takimi jak chociażby do, typowymi dolegliwościami już skóry głowy, chociażby takimi jak łuszczyca, łojotokowe zapalenie skóry, czy chociażby łupież, albo po prostu mają bardzo, bardzo nadwrażliwe skóry, co bardzo często się zdarza. Wtedy takie osoby podczas nawet zwykłej koloryzacji, a zwłaszcza już przy rozjaśnianiu włosów, odczuwają bardzo intensywne swędzenie bądź też nawet pieczenie. Więc to też jest ratunek dla takich osób i naprawdę z tego, co, z tego, co słyszymy, zwłaszcza właśnie od takich osób, że efekty są naprawdę bardzo duże i, i różnica w odczuciach podczas aplikowania farby jest naprawdę ogromna. Więc możemy, więc możemy sobie jak najbardziej um, uprzyjemnić ten proces koloryzacji, bo wiele osób naprawdę ma bardzo poważne dolegliwości i, i sam proces koloryzacji bywa dla nich naprawdę poważnym, na, naprawdę poważnym utrapieniem. A każda z nas tak naprawdę no, chciałaby wyglądać i chciała, żeby te włosy wyglądały jak najlepiej, tak? Nieważne, czy coś się dzieje z tymi włosami, czy też ze skórą głowy, czy też nie, więc możemy na to jak najbardziej zaradzić. Ja tutaj może też powiem odnośnie jeszcze tej ampułki, teraz mi się przypomniało, że jest to produkt, który stosujemy przed samym procesem koloryzacji, żeby jak najbardziej nam uchronił skórę głowy przed ingerencją farby. Natomiast sam ten produkt może być też zastosowany bardzo doraźnie. Z racji tego, co tutaj jest w składzie, czyli tak jak już powiedziałam, pantenol i alantoina. Może być to tak poniekąd w cudzysłowie takie doraźne lekarstwo w momencie, kiedy coś nam się zadzieje na powierzchni skóry głowy. Czyli na przykład jeśli coś nas zaswędzi, zaszczypie, pojawi się jakiś stan zapalny, możemy ten produkt zastosować czy też miejscowo, czy też na całą powierzchnię skóry głowy, żeby sobie doraźnie po prostu poradzić w danym momencie z tym, co się, z tym, co się na powierzchni skóry zadziało. A takie sytuacje zdarzają się bardzo często, bo nawet też osoby, które właśnie mają, mają jakieś dolegliwości, choroby, schorzenia skóry głowy, też tego typu dolegliwości bardzo często odczuwają, nawet sam łupież, tak, który powoduje bardzo często swędzenie skóry głowy. Bardzo często osoby nawet nie wiedzą o tym, że mają łupież, a czują po prostu jego, czują po prostu jego objawy. Dlatego też produkt taki, który działa, który działa łagodząco na skórę głowy, będzie nam łagodził dodatkowo te wszystkie takie schorzenia, które, które po prostu występują, które po prostu występują na powierzchni skóry głowy. Nawet jeśli ktoś ma powiedzmy jakieś ranki, jakieś strupki i spowoduje nawet rozdrapanie, alantoina, która jest tutaj zastosowana, też jak najbardziej przyspieszy, przyspieszy proces gojenia, więc jak najbardziej też się w tym przypadku sprawdzi, a tak jak już mówiłam, jest to produkt bardzo, bardzo bezpieczny, jest przebadany dermatologicznie i jego P H jest zbliżony do P H skóry, więc nieważne, z czym się borykamy, z jakimi dolegliwościami, każdy z nas może w sposób bardzo bezpieczny farbować skórę głowy. I tak jak już wspomniałam na początku, obalamy mit, że samo farbowanie powoduje wypadanie włosów. Naprawdę by musiała nastąpić bardzo duża ingerencja w skórę głowy, która by doprowadziła do, która by doprowadziła do takich zniszczeń w cudzysłowie, które gdzieś tam będą sięgały aż do, do skóry, do skóry właściwej. A takie jakieś czasem eksperymentalne rozjaśnianie w domu może, może też czasem się tak skończyć, więc to już mówię o takich sytuacjach naprawdę skrajnych, które mogą powodować wypadanie włosów. Natomiast wypadanie włosów u fachowca, u profesjonalisty, profesjonalnymi farbami, bo też tutaj musimy, musimy to zaznaczyć, żeby ten proces koloryzacji, zwłaszcza jeśli coś się dzieje, je, m, m, mamy jakieś dolegliwości związane ze skórą głowy, żeby ta koloryzacja była przeprowadzana w miejscu, w fachowym miejscu przez fachowca i przez środki profesjonalne odpowiednie, dlatego że mm, idąc do fryzjera, fryzjer jest w stanie, mając bardzo duże portfolio i bardzo dużo różnych rodzajów farb, może dostosować naprawdę bardzo w sposób bardzo indywidualny całą i przeprowadzić w sposób bardzo profesjonalny cały, cały proces koloryzacji, więc zwłaszcza przestroga dla tych osób, które mają jakieś dolegliwości z włosami bądź też ze skórą głowy i chciałyby sobie troszkę samemu poeksperymentować, no to już tutaj raczej bym nie radziła, a e, naprawdę farbowanie przez fachowca w odpowiednim miejscu, w odpowiednim salonie fryzjerskim jest naprawdę jak najbardziej bezpieczne. E, czyli tak jak e, jeszcze podsumowując, przede wszystkim nasza trzyetapowa ochrona w e, salonie podczas koloryzacji, czyli ampułka, e, emulsja Color Lock, która nam zamyka cały proces koloryzacji, która łagodzi jeszcze dodatkowo powierzchnię skóry głowy przed ewentualnie, ewentualną nadwrażliwością, ale bardzo, bardzo mocno pielęgnuje całą łodygę włosa i chroni włos przed uszkodzeniami mechanicznymi. I jeszcze na podtrzymanie trzeci krok to jest produkt też do domu, który bardzo mocno chroni e, włos również przed uszkodzeniami, ale też e, zapobiega nadmiernemu blaknięciu koloru, e, więc też takie dwa w jednym. E, no i oczywiście zestaw trzech kroków. W momencie, kiedy mamy włosy farbowane albo też bezpośrednio po, jesteśmy po procesie koloryzacji, no to wtedy już tutaj dobieramy odpowiednio zestawy trzy, cztery, pięć i sześć i nie powinniśmy się zupełnie obawiać o to, że terapia, którą stosujemy w danym momencie na powierzchnię, którą stosujemy na włosy, bo na przykład wypadają, spowoduje nam blaknięcie koloru. Tak jak już wspomniałam, Nioxin podchodzi tutaj już w tym momencie bardzo, bardzo kompleksowo i tak naprawdę mamy odpowiedź na um, no chciałoby się powiedzieć na wszystko, o ile tak nie jest, bo począwszy od, po, począwszy od różnych chorób skóry, przez wypadanie, po, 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 po samo farbowanie, po też działanie już takie przeciwłupieżowe, no to w zasadzie prawie mamy, mamy wszystko, czego by ta nasza skóra potrzebowała. Kochani, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o proces, jeśli chodzi o proces koloryzacji, jeśli mielibyście jeszcze dodatkowo jakieś pytania, bądź też, bądź też pytania bardziej techniczne, jeśli chodzi o chociażby sam proces tego, jak z tym postępujemy w salonie fryzjerskim, od strony takiej bardziej technicznej fryzjerskiej, to jak najbardziej piszcie na wszystkie pytanie, na wszystkie pytania po zakończonym live'ie. Oczywiście będę odpowiadać, więc dla tych, którzy nie oglądają teraz na żywo, a będą odpowiadali w późniejszym, będą odpowiadali, będą oglądali w późniejszym czasie, jak najbardziej śmiało pytajcie, na wszystkie pytania będziecie szukać odpowiedzi. Więc ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Na dziś to już wszystko i do zobaczenia na kolejnym live'ie.